Co to jest papierocha?
No, daj dwa. Dobra, mogę?
Jeee, orzeł, kurwa!
No dwa, no bo jestem po kawce mocny.
O ty kurwa, nigdy złodzieju, bandyto jeden, kurwa. Następnym razem będę cię widział, to będę uciekał, kurwa, z papierosami przed tobą.
Przecież to ciąg będę miał.
A na pewno?
No.
A kiedy będziesz miał jakieś szlugi?
No po 25.
Po 25, a co, wypłatkę dostajesz? Tak?
Nie, o rentę się staram. No idę właśnie na komisję do góry, tu do powiatowego centrum, ten.
O ręce się starasz? To jeszcze nie wiesz, że ci wypłacą, nie? 25, tak się domyślasz na razie.
No.
O, chłopie! Ale jaja. No dawaj, dawaj, bo zmógł trochę od trawy. Dawaj go, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. O, jest, tak jest. Dobra, już jest, już jest, już jestem z powrotem. Co tam słychać?
Dobra, a nic.
Jak dobra, kurwa, musimy, kurwa, cię nagrać tutaj do tego, do YouTube'a na przykład, żeby tam ludzie widzieli, co tam u ciebie.
No ja tak blisko, kurde, trochę dalej tutaj.
Co tam u ciebie słychać, kurde.
A nic.
No powiedz coś ludziom, kurwa, jak się żyje u nas, kurwa, co jest grane.
No źle się żyje, no.
Dobrze?
No źle.
Źle?
No.
Czemu?
No bo renty nie ma, nie?
Mówmy to, damy to do YouTube'a, kurwa, będą wszyscy to oglądali, będą wiedzieli, będą protest robili razem z tobą, kurwa. Mów, co jest grane, co jest nie tak w kraju.
No trzeba ten rząd, kurwa, zwolnić.
Rząd zwolnić kogo?
No to Tuska przede wszystkim, kurwa, tego ciula.
A czemu? A czemu?
No bo nie chcą wypłacać, nie? No.
Nie chcą wypłacać siana.
No.
A to on jest winny temu?
No winny, no. Bo stację likwiduje, jak sprzedaje, kurwa, jedną i drugą, kurwa.
A ty co byś zrobił z tymi stoczniami?
No kurwa, za tylu ludzi, a nie kurwa, za zwalnia 2,5 tysiąca ludzi, kurwa.
I byśmy dalej normalnie statki robili, siano brali, nie? A tak to sprzedadzą i ktoś inny będzie brał, nie?
No.
Sianko.
No pewnie, no.
I co z tym?
Jakieś kurwa do Rumuną czy kogoś sprzedaje, kurwa. No.
Ty byś nie chciał renty, ty byś poszedł normalnie statki robić, nie?
No. No pewnie, no. Pojechałbym do Gdyni, bym robił, no.
To weź daj tu jakiś apel do Donalda Tuska, żeby normalnie otrzeźwiał, że ty pójdziesz do pracy, jak będzie dla ciebie miejsce. Mów, mów, mów.
No pójdę do pracy, no.
No powiedz, że zwracam się do pana.
Zwracam się do pana Tuska, żeby kurwa dał wszystkim robotę, kurwa. Żeby nie było bezrobocia w kraju, kurwa.
No i o to chodzi właśnie. I dobra, co byś jeszcze poprawił u nas?
No kurwa, żeby tego prezydenta wyjebać, kurwa, całego.
A co on robi znowu? A ten to znowu, co znowu?
Kaczyńskiego, kurwa.
Jakieś pakty z Amerykanami.
No.
I nic z tego nie mamy.
No.
Nawet wiz nie mamy do Ameryki.
No.
A pojechałbyś do Ameryki? Jakby nas chcieli?
No pewnie, no. Żeby bez nic było, nie?
No i co byśmy też pracowali?
No. No.
No i dobra, no to co masz do jakiś apel do prezydenta naszego obecnego teraz?
Nie, nie mam na razie. Jak coś wymyślę, to dam ci znać.
No ale coś by mógł prezydent zmienić, tak czy nie?
No.
No to podaj apel, co by mógł zmienić? Odezwij się.
No, panie prezydencie, kurwa, zmienił pan coś w tym kraju, kurwa, nie podpisał pan umowy z nimi, kurwa, z tymi, kurwa, czubkami. No.
No i dobra.
Czubie ruski, kurwa.
No i dobra, i my wystąpimy z tym komunikatem prosto do YouTube'a. Zgadzasz się?
No, no dobra, to na razie, no.
No i wszystko, trzymaj się. Jak dostaniesz rentę, to dasz szluga, nie? Trzymaj się.